Siemaneczko, z racji tego, że jutro startuje sezon szczupakowy, przygotowałem Wam propozycję dwóch wędek do połowu szczupaków metodą live. Pierwszy kijek jest to kijek do połowu wertykalnego serii Prorex. Opisany jest do 80 gram oraz długości 1,85 m. Uważam, że ten kij jest idealny naprawdę do tej metody łapania, z powodu tego, że jest krótki, ma dość długi dolnik, który ułatwia nam zacięcie ryby. Wybrałem również Tatulę 100 o szybkim przełożeniu 8,1, no bo podczas łapania wertykalnego ułatwia nam to podciągnięcie gumy do góry. Naprawdę kijek jest fajny, szybki. Drugi kij natomiast jest do metody rzutowej na live'ie. Kij o długości 2,10 do 42 gram. Jak również tutaj założyłem tatulę, ale troszeczkę wolniejszą, bo 7,1, bo nie jest aż nam potrzebne takie szybkie przełożenie. Mogę się doczekać kolejnych testów, bo już miałem te kije nad wodą w tamtym sezonie. Naprawdę się sprawdziły podczas łapania sandaczy, ale również uważam, że dadzą radę z dużymi szczupakami. Tak, na multiplikatory nawinę plecionkę nowość od Daiwy G-Braid Expedition. Na jeden do werta nawinę 0,13, na drugi 0,16. Naprawdę fajne plecionki, nie chłoną wody, ośmiosplotowe. Jak Ci się podoba ten zestaw?